Witam. W dniu dzisiejszym zaprezentuję nowoczesny system alarmowy Tuya Smart SR5. Jest to system alarmowy oparty o centralę w postaci syreny zewnętrznej. Co mamy w zestawie? W zestawie mamy zasilacz, tutaj taśma dwustronna do czujnika ruchu, czujnik ruchu wewnętrzny, tak? Może być montowany właśnie na taką dwustronną taśmę, bądź też montowany do ściany, tak, za pomocą kołków montażowych. Co jeszcze mamy w zestawie? Mamy w zestawie pilot zdalnego sterowania, kołki montażowe do czujnika ruchu, kołki montażowe do naszej syreny, kontaktron, czyli czujnik otwarcia drzwi i okien i instrukcję obsługi do syreny oraz tak naszą syrenę zewnętrzną. Jeżeli chodzi o syrenę zewnętrzną, tak, to mamy tutaj antysabotaż, mamy włącznik pozycję on, no i mamy tutaj przycisk parowania. Teraz pokażę pokrótce, w jaki sposób taką syrenę tak łączymy z naszą aplikacją, w jaki sposób tworzymy zestaw alarmowy. Podłączamy syrenę. Oczywiście najpierw zawsze przełączamy w pozycję on, następnie podłączamy pod zasilanie, tak. Umożliwia to nam, tak pozwala nam to na użytkowanie tego zestawu również w przypadku, kiedy będzie brak prądu, tak zanik prądu w sieci, wówczas cały zestaw nadal nam będzie pracował właśnie na własnym zasilaniu akumulatorowym, ponieważ ta syrena posiada wbudowane też zasilanie akumulatorowe, które do kilku godzin po odcięciu nadal umożliwi nam pracę tego zestawu, tak? I teraz pokrótce pokażę, w jaki sposób taki zestaw łączymy z aplikacją Tuya. Mamy naszą aplikację Tuya. Tutaj mamy przycisk parowania, tak? Czyli Tuya. Naciskamy ten przycisk parowania, tak? I przytrzymujemy jego. Włączamy mamy to. Tak.
OK. Jak widzimy, dioda, przytrzymując to, miga nam teraz dioda niebieska w środku. Naciskamy plus, dodaj. I mamy tutaj wykryte urządzenie, tak? Czyli to urządzenie. Ale jeżeli nam by taki pasek nie wyskoczył tutaj z tą syreną wykrytą, wówczas naciskamy czujnik ochrony, tak? I tutaj mamy coś takiego jak alarm Wi-Fi. Wybieramy sobie ten przycisk alarm Wi-Fi. To jest taka dłuższa droga, tak? W momencie, kiedy byśmy korzystali ze starszej wersji oprogramowania Android. Hasło, tak, sieć Wi-Fi i hasło oczywiście 2,4 GHz, router musi być ustawiony, telefon łączy się z siecią domową, z tą, z którą będzie połączona syrena. Tak jest przy pierwszym parowaniu. Naciskamy dalej i potwierdzić, że miga nam szybko, miga nam, no i czekamy na połączenie się naszej aplikacji z syreną. Dioda niebieska przestała nam migać.
Message received.
No i mamy to. Mamy naszą syrenę dodaną tutaj do zestawu, tak, do aplikacji Tuya Smart. Teraz tak, co tutaj mamy? Mamy rozbrojenie, uzbrojenie, uzbrojenie domowe, no i alarm paniki. Tak. Oprócz tego mamy tutaj log, czyli mamy historię, tak, zdarzenia, co miało miejsce po kolei, akcesoria, czyli tutaj mamy detektory, w tej chwili mamy dwa detektory, czyli tak jak mówiłem, czujnik ruchu oraz czujnik otwarcia drzwi i okien Kontaktron. Remote, czyli mamy pilota, w tej chwili mamy jednego pilota dodanego, tak, oczywiście taki asortyment możemy sobie powiększać poprzez przyciśnięcie przycisku plus i dodawanie nowego asortymentu, ale o tym pokrótce powiem w następnym filmie. Jeżeli chodzi o ustawienia, ustawienia tutaj mamy tego rodzaju exit delay, czyli mamy czas na wyjście, tak? Jeżeli chcemy uzbrajać sobie w domu, tak, pilotem przed wyjściem jeszcze z domu, tak, to ustawiamy sobie tutaj, nie wiem, 10, 15 czy 30 sekund, to jest czas w sekundach. Jeżeli uzbrajamy to sobie zdalnie, tak, po wyjściu z domu pilotem, czy też za pomocą aplikacji, wówczas możemy ustawić ten czas znacznie krótszy, na przykład sekunda, 2 czy 3, tak. Alarm sound, czyli alarm dźwiękowy, tak, czas trwania alarmu, tutaj określamy, jak długo taka syrena ma nam być, minutę, dwie, czy też godzinę całą, tak. Następnie mamy Arm Disarm Panel Sound, czyli przy uzbrojeniu i rozbrojeniu, że ma wydać nam dźwięk, informacja o niskim napięciu na tutaj niskim poziomie akumulatora, tak, baterii, powiadomienie alarm notification, czyli w ogóle powiadomienie o alarmie, jak najbardziej to powinno być zaznaczone, tak, no chyba że chcemy nie otrzymać powiadomienia, mieć spokój na telefonie, tak, na aplikacji, a syrena sobie będzie wyła w momencie wykrytego jakiegoś tam ruchu, tak, czy alarmu. Entry delay, czyli mamy tutaj czas na wejście. Ja tutaj zawsze rekomenduję ten czas jak najmniejszy, dlatego że mamy możliwość uzbrojenia, rozbrojenia, tak jak mówiłem, poza domem, tak, natomiast no, ustawiając ten czas jak największy, tak, im dłuższy czas, tym więcej dajemy czasu bez otrzymania informacji o alarmie dla potencjalnego złodzieja. Dlatego myślę, że tutaj 5 sekund to jest odpowiedni czas, żeby po prostu, nawet jeżeli zapomnimy rozbroić, no to żeby wejść i ten alarm rozbroić za pomocą aplikacji. Entry Exit Delay Sound, tutaj też to warto zaznaczyć, Factory Reset i Hub Language polski, tak? Czyli takie mamy ustawienia podstawowe. Jeżeli chodzi o dodatkowy asortyment, w następnym filmie przedstawię, jak to działa. Natomiast teraz mogę tak pokrótce pokazać, tak, jak to działa, jeżeli chodzi o na przykład podstawowy asortyment, jaki jest tutaj w zestawie, tak? Mamy tutaj przełącznik na on, przełączamy, tak, wówczas nam czujnik ruchu zacznie działać, tak? Stawiamy taki czujnik ruchu gdzieś w pokoju, jak widzimy tutaj w momencie wykrytego ruchu on się nam zapala, tak, tutaj diodą czerwoną podświetla się, czyli postawimy sobie taki czujnik ruchu, załóżmy tutaj. Zrobimy tak, żeby tutaj było coś widać jeszcze. Tak o. I teraz tak, wychodząc z domu, tak, uzbrajamy. Alarm jest uzbrojony, tak, system alarmowy działa. My mamy informację, że alarm został uzbrojony i jest gotowy do ochrony naszego mienia. W momencie, kiedy potencjalny złodziej wejdzie do pomieszczenia, wywoła ruch przed czujnikiem ruchu, tak, syrena dostaje informację, wyje, my dostajemy informację poprzez aplikację. Możemy sprawdzić, co się dzieje. Czujnik ruchu, disarm, tak, możemy rozbroić. No i oczywiście mamy tutaj informację, że czujnik ruchu w której strefie, tak, który to czujnik ruchu nam zareagował. Tak samo możemy tutaj w akcesoriach, jeżeli mamy ten czujnik ruchu, tak, no to możemy jego ustawić w trybie normal bądź home, tak. Jeżeli na przykład planujemy sobie ustawiać strefy zabezpieczenia domowego, tak, czyli o co tutaj chodzi. Jeżeli ustawimy tutaj home i przykładowo uzbroimy teraz home arm, tak, ten czujnik nam zareaguje.
Arm. Tak, disarm. Nie zapisaliśmy tego. Home. Home i save. Tutaj o tym należy pamiętać. Teraz mamy home motion. I teraz tak. Home. Wywołujemy ruch przed czujnikiem, nic się nie dzieje, tak? I już tłumaczę, o co chodzi. Otóż o to chodzi, że jeżeli dodamy akcesoria z funkcją home, tak? Tak jak tutaj teraz ten czujnik ruchu, a mamy dodany na przykład kontaktron z funkcją delay, czy też normal, ja zawsze rekomenduję, tak? Coś takiego, confirm, save i teraz wytłumaczę. Tak, w momencie, kiedy mamy home, tak, mamy uzbrojoną strefę czujników, które są przypisane tak jako normal bądź delay. I o co chodzi? O to chodzi, że jeżeli na przykład mamy szereg kontaktronów czy czujników ruchu, tak, i zabezpieczymy sobie dom poprzez home przyciśnięcie, tak, a te przyciski właśnie będą też w trybie home, one nie zareagują nam przy takim domowym uzbrojeniu. A do czego nam taki domowe uzbrojenie? Otóż domowe uzbrojenie stosujemy w momencie, kiedy jesteśmy w domu. Przykładowo idziemy spać tak o godzinie 22, 23, no i chcemy, żeby system alarmowy nam zabezpieczył strefy zewnętrzne, tak, czyli okna, drzwi, ewentualnie budynek gospodarczy, garaż, który znajduje się poza domem, tak. Tak samo ustawiamy w trybie normalnym, wtedy czujniki ruchu, czy też inne czujniki. No i jeżeli dojdzie do włamania, tak, czy przykładowo w nocy złodziej potencjalny wpuści nam gaz, tak, do domu i zostanie naruszona strefa zewnętrzna, czyli wejdzie przez nasze drzwi, które są w trybie normalnym, tak. My oczywiście możemy po domu poruszać się normalnie wewnątrz domu, tak, no bo tak jak mówiłem, przy uzbrojeniu normal home, tak, te czujniki nam nie reagują, natomiast przy uzbrojeniu Arm Away wszystkie czujniki nam będą reagowały, natomiast przy home będą reagowały nam tylko kontaktrony, tak? I jak to działa? Zaraz pokażę na przykładzie na przykład dodania innego kontaktronu. Weźmiemy tutaj taki kontaktron z antysabotażem i przykładowo rozbroimy to. I teraz tak, akcesoria, dodaj, to zostało dodane, tak, mamy tutaj door contact i ustawiamy sobie to jako normal. Confirm.
Normal door contract save. OK. I teraz już tłumaczę, o co chodzi. Otóż tak, uzbrajamy, jesteśmy w domu, czy też ustawiamy sobie harmonogram, tak, automatycznego uzbrajania. Tutaj mamy harmonogram, że o godzinie przykładowo 22:36 codziennie, tak, ma nam, oczywiście powiadomienie możemy otrzymywać bądź nie, i ma nam się uzbrajać tak w home, w ten sposób, tak, home arm. I zapisujemy. I teraz o godzinie 22:26 alarm będzie automatycznie sam uzbrajał się w ten system home arm, tak? Czyli coś takiego będzie miało miejsce o 22:36. Ten czujnik, jak widzimy, nie będzie nam reagował, natomiast strefy zewnętrzne, jak mówiłem, tak, przykładowo ten dodaliśmy do strefy normalnej, tak, zewnętrznej. Naruszona zostaje strefa, alarm się załącza, tak? Czyli wówczas mamy zabezpieczone, tak, drzwi, okna, bo teraz coraz częściej, tak, nawet są przypadki, kiedy złodzieje, korzystając z lornetek termowizyjnych, na przykład okradają na naszej posesji budynki gospodarcze, garaże i tak dalej. Wówczas warto jest mieć nawet jakiś czujnik ruchu, tak, czy takie kontakty w takim garażu i przy takim zabezpieczeniu, tak, domowym, czyli ten home arm, mamy tamte strefy wszystkie zabezpieczone, a my sobie po domu spokojnie możemy chodzić, tak, i jesteśmy bezpieczni w środku domu również. Także tyle to jeżeli chodzi o takie ogólne, tak, wytłumaczenie, do czego taki zestaw może służyć, jak możemy to zastosować. Zapraszam na stronę www.alarmzone.pl. W następnym odcinku przedstawię też, w jaki sposób możemy tutaj dodawać kolejny asortyment do takiej syreny zewnętrznej. Pozdrawiam, do usłyszenia.